Tu jest tylko Teddy i a Will Crank, okej. Siema. W dzisiejszym odcinku będziemy jak w tamtym pikać w granny. Wyszła nowa aktualizacja. Autkiem odciekniemy sobie kiedy indziej. Dobra? Teraz dzisiaj kanałami, bo wyszła nowa aktualizacja. Na normalu gramy. Nightmare Mode też jest coś takiego. Ktoś coś tam mówił, że Nightmare Mode jest nawet spoko i żebym w niego zagrał, więc dzisiaj na normalu i na Nightmare Mode spróbujemy uciec kanałami. I nareszcie mój emulator ze mną współpracuje i można schować myszkę. Tak, wcześniej nagrywam tylko dlatego, że nie mogłem schować myszki. Okej, jest strasznie biało. Co jak kiedyś oglądałem Juniorskiego, było czerwono dużo i trochę tam było widać e, białe, a teraz jest cało białe i trochę tu widać czerwony. Także tutaj od nowej aktualizacji się zmieniło to kolorystycznie. Muszę uważać teraz na skrzypiącą podłogę, bo wcześniej graliśmy na easy, to było spoko. A... Okej, babka jest creepy. I teraz babka jest trochę szybsza. I... I podłoga nam skrzypi w niektórych miejscach. Nie, nie widzimy. O kurde. Szybka nawet na normalu, ale jest trochę... Ale no jest szybsza niż na easy. Special key. Nic. A, babka tu idzie. Bab... Ale babka jest mega creepy. No odsuwaj to, chłopie. Odsuń to. I tam jest jakby... Tam jest taka... W ścianie taka... No tam, że po prostu ta ściana, ta szafa nie dotyka ściany i tam się zawsze wkłada jakieś rzeczy, na przykład yy, słuchawki czy rury właśnie od odkurzacza, która właśnie się przewróciła. Akurat jak babka przyszła i mnie strasznie wystraszyła. Szczury tu chodzą, dziwne. No tego bym się nie spodziewał, żeby tu szczury chodzić. Mamy już dwie części, brakuje nam jeszcze tylko jednej, którą na pewno szybko znajdziemy. W saunie? Pusto. Ostatnia part of shotgun.
Tu jest tylko
Teddy i a wheel crank, okej. Mamy a wheel crank, to idziemy na dół.
I taki nie. Je. Minuta trzydzieści, czyli to daje trzydzieści sekund więcej niż Granny hashtag dwa. A Rusty Padlock Key to jest do nowej ucieczki, to mi się przyda bardzo. O kurde. Okej. Ona też jest kurde w piździe creepy. Nie tu. Je! Idziemy sprawdzić. O, tu żyje! Ej, tu można zabić? Pełen ze Slendriny. No. Spider Key mamy! Nie wiem, czemu mam zbindowane to samo co, e, chowanie się pod łóżko i łapianie i otwieranie w ogóle ta łapka, nie? O, mamy Spider Key, dobra, czyli możemy się tam dostać, dobra. Otwórzmy sobie to. Weźmy ten Rusty Padlock Key. O, teraz przedmioty z rąk nie wypadają, jak się tam składają. Mamy kogel jeden, no dobra. I jesteśmy w kanało. O, o! Potrzebuję coś, co wygląda jak taki, takie coś i change cutter, okej. A tutaj co potrzebujemy? Screwdriver, dobra, to muszę iść po ten śrubokręt. Znowu dwie skrzynie, jeden. Coś cię po prostu zabija, da się wyżej jechać? Nie, da się tylko niżej, dobra. To dopóki ja nie będę miał pewności, jaką liczbę wybrać, bo na pewno gdzieś w domu będzie ukryta, to ja tam nie jadę i nic z tym nie robię. A jak na razie lecimy po screwdriver. No, i co tu jest? Padlock key? A po co mi padlock key? Po co mi jest potrzebny padlock key? Co tu leży? Mięsko tu leży. Dobra, to pójdziemy sprawdzić co... Dobra, co ma pajączek, co ma pajączek, co ma pajączek? Wrench? A po co mi jest wrench potrzebny? Przecież mi wrench nie jest do niczego potrzebny. No Jezu, ja znajduję rzeczy, które mi nie są do niczego potrzebne, no. Wiesz to? I idziemy tam do tych kanałów śmiesznych.
Dobra. I te kraty się chyba tutaj otworzyły. Tak otworzyły się, tylko że to on nie widzi mnie. Jezu Chryste. Już nie ma. Melon mamy, mamy, okej, mamy dwa. A co tu mamy? Playhouse key, playhouse key, playhouse key. Czyli odpowiedź to jest dwa. Żeby słuchajcie ten kogel. Dobra, idziemy na górę. I odpowiem, i ta skrzynka to była dwa. Wiedziałam, że gdzieś znajdę ten numer, tylko nie wiedziałam gdzie. Witch handle. No dobra, to musimy się wrócić z powrotem na dwór.
Co tu mamy? Hammer, mamy młotek. Tylko ja go nie mogę dosięgnąć, dobra. Przełajmy sobie tu babkę. Idzie babka? Babka! Babka nie idzie, ej, babka nie idzie, babka, babce coś, ja nie wiem. Idę tędy, bo tam jest też coś, co trzeba otworzyć hammerem. Potrzebujemy jeszcze dwóch rzeczy. No babka już szła, ale skąd ja wiedziałem, że ona jeszcze przyjdzie? Dobra. Jep, jep. Niech te planki nie spadają jakoś, to spadły jednak. A, tu jest birdset. I tu mamy remote control. Dobra. So a chain cutter. No dobra, idziemy tam tą kłódkę otworzyć. Dobra. Przycinamy. Jest spoko, jest całkiem spoko. O kurde, widzi mnie. Zróbmy tak, żeby ją tu przywołać.
Nie widzisz mnie. Nie możesz mnie widzieć. Nie ma takiej opcji, że mnie widzisz. Nie ma, nie ma i nie będzie. O, wypad. Bierzemy shotguna. I idziemy uśpić babkę. O kurde! Tak się da! Ej, no, że tak się da, to bym się kurde nie spodziewał, że da się szczelić w paliwo i ono wybuchnie. Ej, to gra jest całkiem spoko, nie? Ja myślałam, że szczelę w paliwo i co, zmarnuję amunicję, a paliwo zostanie. A okazuje się, że jednak wybuchło. No to było bardzo dobre akurat z podejścia dewelopera, bo bardzo dobrze. Czy, czy tam jak to się wymawia, jak to, jak to się to nazywa. Yy, teraz będziemy telehammer i będziemy szli na strych tam na górze zobaczyć, bo brakuje mi jeszcze naprawdę tylko jednej rzeczy. Jednej! Mamy drugi kogłał. Mamy dwa kogłały. Idziemy po cutting pliersy. Wiesz tam safe'ki? To stąd wychodź! Idziemy.
Szybko. Ona już tu biegnie do mnie. Ona już tu biegnie do mnie. Karki, karki. Karki, mamy karki. A w samochodzie mamy? Master key! Ale mi ten master key nie jest do niczego potrzebny. Dobra, zamknijmy sobie naszą e, babkę w saunie. Dobra. To ja naprawdę nie wiem, gdzie może być ten wooden stick. Weźmy może sobie te dwa kogłele. Zobaczmy, co będzie tam. Kogel numer jeden. I kogel numer dwa. I co tu mamy? Weapon key! Babka, pobawimy się teraz w kotka i myszkę. Ja zapieprzam, a ty za mną. Co?
Babka leży. Idziemy szczelić w jeszcze jedno miejsce, które nie szczeliłem i w sumie mogę do niego iść tędy, bo będzie szybciej. Pyk! Jest ta wooden stick. Bierzemy to i stąd uciekamy. Otwieramy. Uciekamy stąd! O ludzie, udało się! Jest babka. I stoi Angel z nogami pająka, bardzo wkurzona. The end, koniec! Dobrze, słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli odcinek się spodobał, strzelcie łapeczkę w górę, subiczka z dzwoneczkiem, tak jak teraz wam się wyświetla na ekranie. Może nie ma łapki w górę, ale jest subiczek wraz z dzwoneczkiem i kliknijcie wszystko. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Bardzo wkurzona. Bardzo wkurzona. Bardzo wkurzona.